Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w odcinku specjalnym z Pomorskiego Centrum Hurtowego Renk. A Renk to z języka kaszubskiego oznacza właśnie rynek. Jak się Państwo domyślacie, giełda hurtowa w tej części kraju może różnić się nieco zasadami handlu od innych rynków. I tak to właśnie jest. Główna, w głównej mierze to przede wszystkim relacyjność handlu, mniej więcej stała ilość sprzed-, zarówno sprzedających, jak i kupujących i mniejsza jak na przykład na Broniszach, mniejszy jak na Broniszach odsetek indywidualnych producentów. Relacyjność w handlu i długie relacje handlowe to przede wszystkim e, płynny handel i s-, stabilne ceny. E, jesteśmy w chłodni jednego z hurtowników e, na rynku, e, na, na pomorskiej giełdzie hurtowej Renk, e, a obecnie ceny na przykład za marchew to sześćdziesiąt groszy za kilogram. Tutaj mamy buraki czerwone okrągłe, również sześćdziesiąt groszy za kilogram. Buraki czerwone podłużne w tej samej cenie, ta również sześćdziesiąt groszy za kilogram. Warto zaznaczyć, że wszystkie ceny, które podaję, są to ceny do hurtu, czyli pan nie zaopatruje mniejszych sklepów, sprzedawców detalicznych, tylko to dalej sprzedaje hurtownikom. Tutaj widzimy kalafiory. Jeśli chodzi o kalafiory, cena zależy przede wszystkim w głównej mierze od importu, od tego, jak duża jest podaż importowanych kalafiorów. W tej chwili w zależności od jakości jest to od dwóch pięćdziesięciu do trzech pięćdziesięciu za sztukę. Seler gruby złotówkę, a handlowy złoty czterdzieści. Kapusta czerwona osiemdziesiąt groszy. Taka starannie zapakowana włoszczyzna dwa pięćdziesiąt za pęczek. Pietruszka dwa czterdzieści za kilogram. Por dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt za kilogram. Kapusta pekińska złote osiemdziesiąt, dwa złote i kapusta głowiasta złoty czterdzieści do złoty osiemdziesięciu. Tak jak wspominałem Państwu, na pomorskim rynku hurtowym producentów jest mniej niż na przykład na Broniszach, jednakże nie, nie, nie znaczy to, że ich w ogóle nie ma. Rozmawiamy, w zasadzie stoimy przy samochodzie producenta warzyw z okolic Chełmna i w tym momencie sprzedaje on takie widoczne na ekranach brokuły po trzy złote. Sprzedaje również kapustę, jeśli na sztuki to po dwa złote za sztukę, jeśli na kilogramy to osiemdziesiąt groszy za kilogram. Jest również kalafior, e, także w cenie trzech złotych za sztukę.
Ten producent ma w ofercie również gotową poszatkowaną kapustę w cenie dwóch złotych za kilogram i rzadko spotykany jarmuż w cenie pięciu złotych za sztukę. Kolejny producent również z okolic Chełmna pozwolił nam wejść na swój samochód. Sprzedaje kalafiora. Jego zdaniem popyt właśnie na kalafiora jest nieco lepszy niż w analogicznym, w analogicznym okresie ubiegłego roku. W tej chwili takie warzywa sprzedaje się od trzech czterdziestu, on sprzedaje od trzech czterdziestu maksymalnie do czterech złotych za sztukę.